Cześć! Witam Was w kolejnym filmiku z cyklu Przyroda na czas kwarantanny, w którym to cyklu razem z Justyną, Magdą i Tomkiem robimy dla Was filmiki na temat bardzo ciekawych rzeczy, które możecie zrobić z dziećmi w domu. Ja dzisiaj zapraszam Was do bardzo ciekawego eksperymentu, którego efektem będą Wasze własne drzewka bądź krzewy owocowe. Co potrzebujemy? Dowolnej wielkości doniczka. Oczywiście im większa, tym lepsza, bo potem nie trzeba będzie przesadzać tej rośliny, aczkolwiek na potrzeby kwarantanny możemy zacząć od minimum. Jeśli nie macie doniczki, nie przejmujcie się, możecie użyć jakiegokolwiek innego pojemnika, na przykład pojemnika po jogurcie. Potrzebujemy też odrobiny ziemi. Jeśli nie macie specjalnej ziemi kwiatowej, ani jakiegoś kompostu, zupełnie się tym nie przejmujcie. E, tą ziemię dosłownie wyszłam z domu, wykopałam łopatką, także do tego celu w zupełności się nada. I co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy owoce z nasionami w środku. Teraz rozejrzyjcie się po swojej kuchni. E, jakie owoce w niej macie? U mnie są właśnie cytryny, awokado, pomarańcza czy jabłko. Ale równie dobrze mogą to być grejpfruty, mango, winogrona, mandarynki, gruszki, pigwy, śliwki, truskawki, maliny, borówki i naprawdę wiele, wiele innych owoców, które w tej chwili są dostępne w sklepach. Jeśli macie takie, których tutaj nie wymieniłam, a chcielibyście się upewnić, czy ich nasiona nadają się do tego eksperymentu, to piszcie w komentarzach pod tym filmikiem, ja postaram się rozwiać Wasze wątpliwości. Z takich ciekawostek, które są istotne przy tym eksperymencie, to nie wiem, czy wiecie, ale rośliny mogą rozmnażać się na dwa sposoby. Wegetatywnie i generatywnie. Rozmnażanie wegetatywne, czyli bezpłciowe. Rośliny rozmnażają się w tym momencie przez rozłogi, kłącza, bulwy, cebule, odkłady czy ukorzenianie sadzonek. E, tutaj rozmnażanie to polega na tym, że roślina potomna jest dokładną kopią genetyczną rośliny matecznej. Czyli ma taki sam pokrój, taki sam kolor kwiatów, takie same owoce, ich smak i kształt. Czyli jest dokładną kopią jak genetyczną właśnie swojego rodzica. Natomiast w przypadku rozmnażania generatywnego, czyli płciowego, potrzebne już są dwa osobniki i pyłek z jednego kwiata, najczęściej innego drzewa, Jest przenoszony przez wiatr albo przez jakieś owady zapylające do drugiego kwiata, gdzie trafia na znamię słupka, dochodzi do zapylenia i powstaje owoc. W tym owocu są ziarnka, ale teraz uwaga, właśnie cały myk w rozmnażaniu generatywnym polega na tym, że jeśli weźmiemy z tego jabłuszka naszego ulubionego, to jest w tym przypadku odmiana Gala, jeśli weźmiemy z niej nasionka, zasiejemy je i wyrośnie z nich roślina, to prawdopodobnie będziesz miała inne owoce niż to jabłuszko, z którego nasiona pochodziły, ponieważ właśnie nigdy nie wiadomo, skąd ten pyłek został przywiany, tak? To może być jakaś dzika odmiana jabłoni, to może być jabłoń innego gatunku, innej, innej, innej odmiany, także to jest jeden wielki eksperyment. Być może powstanie jakaś nowa całkowicie odmiana, którą możecie nazwać swoim imieniem i nazwiskiem, a jeśli będzie naprawdę dobra, to może wasze nazwisko rozsławi się na cały świat, dlatego warto spróbować. To jest naprawdę ciekawy eksperyment. Zachęcam Was, żeby spróbować swoich sił. Co robimy? Sprawa jest banalnie prosta. Musimy dostać się do środka owocu, aby wydobyć pesteczki. Jeśli delikatnie natniecie skorupkę, to się w ogóle nie przejmujcie, to nawet troszkę, e, jeśli osłona zostanie naruszona, to nawet troszkę pomoże nasionku w kiełkowaniu. To akurat jabłoń jest dosyć kontrowersyjnym e, przykładem w tym eksperymencie, ponieważ teoretycznie nasionka te wymagają stratyfikacji, czyli przetrzymywania przez jakiś czas w chłodzie. Aczkolwiek prawda jest taka, że większość tych jabłek, które o tej porze roku kupujemy, one już długi czas były przetrzymywane w chłodni, więc zapewne stratyfikacja już nie jest im potrzebna i wykiełkują bez problemu. Drugą opcją w przypadku jabłoni jest po prostu wysianie jej jesienią do gruntu i wtedy ona przez zimę naturalnie sobie ten proces stratyfikacji przejdzie. Też fajną opcją jest umieszczenie nasion, które wyjmiecie z owoców, w wodzie na kilka, kilkanaście do dwudziestu czterech godzin, po to, żeby one napęczniały, przerwie się spoczynek tych nasion i wtedy one szybciej wykiełkują i krócej trzeba będzie czekać na pojawienie się młodych siewek. Także polecam ten sposób dla niecierpliwych. No i co robimy? Bierzemy nasze nasionka i umieszczamy je w ziemi. Tutaj obowiązuje przy sianiu złota zasada, mianowicie nasionko sadzimy na trzykrot, na głębokość będącą trzykrotnością jego wielkości, tak? Czyli jak nasionko ma jeden centymetr, to sadzimy je na trzy centymetry głęboko w ziemię. Delikatnie przysypujemy i podlewamy. Z tym podlewaniem nie przesadzajcie. Kiedy widzicie, że ziemia delikatnie przeschła, to wtedy podlewamy znowu. Nie chodzi o to, żeby to było błoto i mokro, bo wtedy te nasionka po prostu zgniją i nic z tego niestety nie będzie. Także kochani, na dzisiaj to wszystko. Ja jestem bardzo ciekawa, e, jakich owoców e, dzisiaj użyliście. E, Śmiało wrzucajcie w komentarzach zdjęcia swoich nowych roślinek e, i zdradźcie nazwy, jakie wymyśliliście dla tych nowo powstałych odmian. E, W następnym filmiku pokażę Wam, jak samemu w domu wyhodować świeży szczypiorek czy natkę pietruszki, czyli zieleninkę, którą możecie urozmaicić swoje posiłki. Także do zobaczenia i zapraszam Was na kolejne filmy z cyklu Przyroda na czas kwarantanny. Cześć!